Ja wam powiem tak, odnośnie tego Kingdom Come'a, jak oni w ogóle podziałają z tym, że no Henryk już jest bardziej doświadczonym rycerzem, że my tutaj nie będziemy mieć jakichś takich podstawowych treningów odbywanych, prawda, że on już teoretycznie ma zbroję. Jak oni to rozwiążą? Bo wszystkie trailery wskazywało na to, że ta gra będzie po prostu grą o wiele, ale o wiele szybszą. No i słuchajcie, okazało się zupełnie inaczej. Na samym początku wam mogę powiedzieć, że ta gra jest o wiele wolniejsza od jedynki. Jestem po 8 godzinach, mam wrażenie, że nie zrobiłem jeszcze nic. Gra w ogóle mnie nie popchała do przodu. Nie poczułem od gry żadnego jakiegoś takiego filmowego, reżyserowanego wstępu, ale to mówię już o tej głównej części, gdzie pchałaby mnie w jakieś konkretne sytuacje, w jakieś konkretne misje. Naprawdę, ja obudziłem się na środku wsi i mówię, nie wiem, gdzie mam iść. Mam kilka jakichś takich małych zadanek, ale zacząłem się zastanawiać, dobra, jak ja mam ten świat eksplorować? I na początku daje to jakieś takie poczucie takiego zagubienia, ale powoli, powoli, powoli wchodzisz na te tory z Kingdom Come'a i widzisz, że to jest jedna z tych gier, gdzie faktycznie grasz bardziej na zasadzie takiego symulatora średniowiecza, gdzie musisz się odnaleźć w tym świecie, gdzie to nie świat pomaga tobie, a ty musisz pomóc światu i ty musisz się do tego świata dostosować.